Witam Was na moim kanale. Dzisiaj druga część mojego sezonu z cioci Ameryki i chciałabym Wam jeszcze podziękować za sześćset subskrypcji. Więc nie przedłużajmy, zaczynajmy historyjkę. Dzień dobry, czy Państwo lecą w tym samolocie do Polski? Yes, yes, yes. Okej, to zapraszam do samolotu. Uwaga, uwaga, samolot odlatuje za trzy, dwa, jeden, go! Okay, I like no orange juice. Yes, I like. Hi, orange juice? Water, water. Okay. Uh, do you like milk? No, Coca-Cola. I, I like Coca-Cola. Okay. Do you like Coca-Cola? Yes, I like Coca-Cola. Proszę bardzo. O nie! Ale z pana czapa, pan nawet sok nie umie podawać. I'm so sorry, I'm sorry. Uh, Coca-Cola? No, goodbye. Okej, idę to powiedzieć. Ale dziwna jest tam ta pani z Ameryki. Serio? Nie wiem, ale oblałem na nią sok i ona powiedziała, że jestem ciapą. Dziwna kobieta. No, jaka afera musiała się tam zadziać. No, serio. A zaraz będziemy jedli obiad. Nawet nie wiem, po co są te bilety, więc damy jej matce. Mama, masz. Thanks! Mm, jaki głupi pajac. Pajac, a oczywiście pajac. Ach, no, ach. Mm. Ale afera się zadziała, że matka aż zła. No, twoja to tak, ale mojej tu nie ma. No, to jest trochę przykre. No, ale... Za pięć minut jesteśmy na miejscu. Uwaga, uwaga, proszę zapiąć pas. Samolot lotu- ląduje za, za dwie minuty. Ale fajnie, że samolot zaraz ląduje.
No, fajnie. Ciekawe, co tam u Kai. Uwaga, uwaga, samolot, samolot ląduje. Proszę wychodzić. A już się ostatnie łyki napijemy, szklaneczki zostawimy i wychodzimy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Każda ja dziewczynka leci tu Sebastian boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Goodbye! Okej, już jesteśmy. Wow, ale ładna willa nad morze. No, ładna. Tymczasem na górze. Co ty robisz, bałwanie? Ja nie jestem bałwanem! Ale wyglądasz jak bałwan. Nie, to ty! Ja wyglądam jak księżniczka. Chyba ja, bo ja mam kwiatka, a ty dwa. No i dwa co są lepiej. Hmm, nie lubię cię, bo zawsze jesteś taka wredna, jak jesteś. Hm. Ding dong! <laughs> Okej, już przyjechali. Dziewczynki, chodźcie na dół. Okej. Hi, bracie. Hi. Co tam słychać? A dobrze, przeprowadziliśmy się, trochę styl zmieniliśmy i takie inne. No, widać, widać. Siema, siema. No siemka, co tam? A u mnie dobrze. W Ameryce tamto Lego są potężne. Aha, u nas też. Nawet są nowe dwa tysiące dwadzieścia pięć. No wiem, ale dla chłopców chyba nie ma. No, dla dziewczyn są. Yy... Cześć. Cześć. To jest mój kolega. No, ten Kuba. Kaja. Ziuśka! Ja cię solę. Idziemy na górę? Okej! Dobra, my już jesteśmy. Dzieciaki, wyjedźcie na górę. Okej. Dobra, sorki, że przerwę na chwilę odcinek, ale ja trochę nie umiem mówić po angielsku, ale coś tam umie się, no mi... E, co ja miałam jeszcze? A, że... Że... Że z Sigma Boy ciągle śpiewam, bo mi się ono dzisiaj bardzo, bardzo kojarzy, tak jak wczoraj. No dobra, więc przechodzimy do historyjki. A, i jeszcze mam straszny śmiech. Dobra, przechodzimy do historyjki. Dobra, to my jedziemy na górę. No. Dobra, jesteśmy więc w tą? Nie w tą.
Co ty, Zuzka, idziesz do siebie, my idziemy do mnie. Dobra. Ładny mam pokój jak dla księżniczki. Oj, nie chciałam się położyć. No ładny, ładny, ale mnie wyzywała. A, macie tak, tak jesteście, to tak macie. Dla mnie Kuba jest jak brat. No, cóż się dziwić, Adrian. No nic. No idź. No idę. No ładny ten twój pokój. No co robimy, bo mam dość duży. Mogę zapalić lampę. Na przykład Kuki. Poznajcie Kukiego. Dobra, może idziemy na balkon. No dobra, zjemy sobie po lodzie. Bo mam tam na balkonie lodówkę. Ja się dam na huśtawkę. Jeszcze tam tu, ja mogę stać. Dobra, jeden lód dla każdego. Idealnie został mi tylko jeden. Zaraz będę musiała uzupełnić. Już uzupełnię, bo mam taką sekretną szafkę za lodówką i mogę sobie uzupełnić rzeczy, jakie chcę. Dobra, uzupełniłam, otwieramy. Ej, no ładne. A, nie tu! <laughs> Zapomniałam. Sorry, przepraszam, nic się nie stało. Am, niam, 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 niam. Ja liżę. Am, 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 am. Jedz, jedz, jedz. Śmiało. Jeszcze ja, amciu. Już trochę miałam do jedzenia. A weź, przestań. Dobra, idziemy na chwilę do kibla. No dobra, ale co chcesz mi powiedzieć? No tak. Ciekawe, po co poszli do kibelka. Ej, stary, co? Podoba mi się ta twoja kuzynka. Zuzka? Nie, ta druga. Kinga. O, to grubo. Czemu? Bo ją ciężko jest namówić. Ona lubi kolor różowy, różowy, kolorowy. Tak jak Katie z Los Angeles, wiesz. No wiem, wiem. To moja była, była dziewczyna, była beznadziejna. No, totalnie. Dobra, kochani widzowie. Ciekawe. No, chciałabym już zakończyć ten odcinek i trochę wam słów jeszcze powiem na koniec odcinka, że jutro nie będzie shortsa, bo będę... Może coś tam się pojawi przed trzynastą, bo jadę jutro na basen. No. I może fi- filmu na sto nie będzie. No i e, ja czasem mam tak, że chcę coś powiedzieć. Dzisiaj mam taki dzień do <laughs> śmiechu w ogóle. No i ja miałam z tego, że może jutro nie będzie shortsa, to wleci dzisiaj po prostu drugi shorts.
No i e, dobra, trochę nudny ten odcinek był, wiem, wiem, wiem. No i, no i e, ciekawe, czy się Kubie, oto Kubie, to jest Kuba, czyli kolega Adriana, który nie ma rodziców, czy ciekawe, czy mu się uda poderwać Kingę. Jeśli Wam się podobał odcinek, zostawcie lajka, suba i dzwoneczek, papatki!